Teraz jesteśmy właśnie nad Zalewem Sulistrowickim. Stoimy oczywiście na tamie tego zalewu. Tam w oddali widać plażę, las, Radunia, nasza kochana, pole namiotowe, na którym od jutra będzie się odbywała Harmonia Kosmosu. No i Ślęża z charakterystyczną anteną. No teraz to może przybliżymy. Mm, piękna antenka. Może zbocze Raduni też pięknie widać. O, i tu pole namiotowe. Już powoli ludki się zbierają. Organizacja trwa. Bar jakiś.
No, bo tu środek.
O, bar Radunia tu jest. No i to jest taka właśnie tama. Tam, tutaj właśnie wpływa woda do tego. I tam sobie kanałkiem na dół fajnie spływa na dół. Okolica fajna. Ludki nie muszą na Mazury jeździć, żeby się, żeby sobie dupę pomoczyć. Można sobie tutaj, bo woda fajna, stojąca, na pewno ciepła. Chociaż tam malutko jeszcze ludzi jest, ale bo to jeszcze nie sezon, ale
No ale niektórzy już przyjeżdżają turyści.
oczywiście
Kto ma urlop, to sobie przyjedzie.
turyści, miejscowi ludzie też. Po co mają gdzieś szukać albo na jakieś kryte, śmierdzące baseny chlorowane jeździć, jak tu mają naturalną wodę.
Dokładnie. Wodę, no.
No jeszcze ostatni rzut właśnie na, na krajobraz.
No i teraz sobie jedziemy na przełęczą Tąpadła, na sobie pojedziemy na tam gdzie się tam gdzie są szlaki na Ślężę. I to na razie by było tyle. Dzięki.